Czas coś przekąsić. Dokładnie tak. Pyszne tabliczki czekolady dla całej załogi. Chociaż niektórzy z nas mają o wiele więcej niż inni. Jak panna Hales. No cóż, naprawi to mała dekoracja. Podoba mi się twój sposób myślenia, Rina. Połam czekoladę na kawałki i zanurz ją w swoim ulubionym kremie i posypce. Kolejna Ryana. Wyciąga małą miseczkę. Weź swoją czekoladę. Wygląda super. Następny krok to roztapianie. Idealnie. Ha? Hmm. Teraz wybierz swój ulubiony kształt i wlej czekoladkę. Wow! To jest ekstra! Czekoladowa miseczka w kształcie serca. I zgadnijcie co do tego. Ryan wypełnia ją w całości czekoladą. Smacznego! To wygląda niesamowicie. Jakiś pomysł. Jedyna rzecz, której zawsze brakuje każdemu deserowi. Pianki! Roztop je. Ale super! Ryan, właśnie zrobiłeś najsłodszy smakołyk w historii. Dobra robota. Ale mordoklejka. Hayley! Co zrobisz z tymi pysznościami? Ha? Co ta dziewczyna planuje? Poczekajcie, a zobaczycie. Wow! Czekoladowe pierścionki? Wymiatasz, dziewczyno! Mm, mm, mm. Wierzcie lub nie, ale ma tego więcej. Korona pasująca do naszej księżniczki. Zrób sobie selfie. Wspaniale, czekoladowa dziewczyno. Teraz czas to wrzucić. Czekajcie, co się dzieje? Kto topi? Rina! O nie! Przykro mi, księżniczko. Co to za ogromna czekoladka? Loli, jesteś szczęściarą. Nasi przyjaciele na pewno są zazdrośni. Rozmiary ich czekoladek nie są nawet zbliżone do twojej. Mimo to czekolada to czekolada. Pokrój ją. Co to jest? W środku jest ciasto? Niesamowite! I smaczne. A, uuu! Amina też jest zadowolona ze swojej przekąski. Tak dużo małych słodkości. O tak, takie dobre. O, biedny Ryan. Proszę, daj naszemu miłośnikowi czekolady trochę tego mniam. Nie? Dobra, dostanie to, czego chce w ten czy inny sposób. Szkło powiększające, aktywacja. Co to jest? Staje za LOL i... daje jej super okulary. Teraz wszystko wydaje się o wiele większe. Dlatego tak chętnie wymienia się na malutkie czekoladki Ryana, które wydają jej się nie takie małe. I o rety, czeka ją niespodzianka. Biedna dziewczyna. Ha! Powodzenia następnym razem. Ojej. Dobry pomysł, kolego. Przykro mi, Loli. O kurcze. Amina!
Otwierajcie! Trzy czekoladowe jajka. Mary dostała to najmniejsze, ale i tak będzie pyszne. Czekajcie, moja czekoladka! Tak czy inaczej, Loli ma dużo szczęścia. Otwórz je. Zobaczmy tą czekoladę. Oto jest. Teraz haps. O, takie dobre. A w środku jest więcej jajek. A mówiąc więcej, naprawdę mam na myśli więcej. Ryanowi opadła szczęka. To jest niesamowite. Mm. Otwórz swoje, stary. No dalej. Co to jest? Prawdziwe jajko? Nie pisałam się na to. Nasz chłopiec szykuje dla swojego jajka miłe, ciepłe gniazdko. Idealnie! Lampa rozgrzewająca włączona. Co do... Ej, patrzcie! Z jajka coś się wykluwa. Ryan? Mary? Nie martw się, mały. Mama jest tutaj. Ryan, czy ty zwariowałeś? To za dużo, nawet dla mnie. Poczekajcie. Zgubiłem swoje jajko! Loli, musisz mi pomóc! Nie ruszaj się! Wszyscy tutaj powinni dostać bilet w jedną stronę do wariatkowa. Pomóż mi! Aaa! Udało się? O, słodziaku, chodź do mamusi. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. <laughs> Hej wam! Zjedzmy trochę tortu. Rina ma największy tort ze wszystkich naszych przyjaciół. A już na pewno większy niż Hales. O kurcze, co my teraz zrobimy? Ech, myślę, że Hailey na coś wpadła. Zróbmy to. Wszystkie smaki na jednym torciku. I gotowe. Voila! Mini tort. Fantastyczny. Jedzmy, dziewczyno. Wygląda wspaniale. Mm, mm, mm. Tak, jest taki niesamowity, na jaki wygląda. A, wow! O! W każdym razie zajmijmy się tymi żelkami. Och, to jest super. Idealnie pasują do twojego tortu. To wiosenne arcydzieło. Mniami, mniami. Dla mnie to ty jesteś nowym tortowym mistrzem. Rina! Zaraz, zaraz. Smacznego! Okej. Hmm. Karton z tortem Riny? Już wiem, co planujesz. Czeka nas mała zamianka. Rina się nie zorientuje. Zwłaszcza z tymi okularami trzy D. Dobrze rozegrany, Raj. Czas zjeść ten tort. Hihi. Wygląda na to, że Rina... No nie. Te okulary trzy D, <laughs> one naprawdę działają. Dopóki nie poczuję tego smaku. Ble. Och, Ryan, masz przechlapane. Eee.
Trzy przyciski. O rety! Zaczynajmy! Naciśnij przycisk. Tutaj czekolada dla naszego Ryana. Cienias! Jest malutka. Jakie to niegrzeczne. Założę się, że jest pyszna. Ha? Czekolary? Całkiem niezłe. I bardzo smaczne. Dzięki, Ryan. Dziewczyny? A dla Mer? Wow! Tak dużo pysznych czekolad! To jest szalone! Wszyscy są zazdrośni. Ja też. Puk, puk. Kto tam? To ja. I chcę do twojego czekoladowego domku. To znaczy, wygląda przepysznie. I uwierz mi, jest pyszny. Okej, Loli, naciskaj. O rety, nie! Kryć się! A może by tak trochę to roztopić? Uratowałaś nie tylko Loli, prawdopodobnie uratowałaś całą ziemię. To szaleństwo! Przewidujemy dzisiaj czekoladowy deszcz i żadnych meteorów. To burza z czekoladowym deszczem. Mogłabym się przyzwyczaić do tego rodzaju anomalii pogodowych. Ale fajnie! Niesamowita robota. Zajadajmy! Sło, sło, słodycze! Kerry ma mini batonika. Denny? Ładnie. Ale gigantyczny batonik. Ale rozmiar. Kate ma mega farta. A Kerry cieszy się mimo to. W gruncie rzeczy słodycze to słodycze. Smacznego, Den. Ach, karmelowy. Jak planujesz go ogarnąć, Katie? To będzie spora trudność. Ech. Co robić? Nie ma problemu. Ekstremalny rozmiar wymaga ekstremalnych narzędzi. No dobra, malutka, ostrożnie. No i rozpoczęła swoją pracę. Brrr. Mniam! Ale ich dużo. Dobra robota, pracusiu. To teraz zajadajcie. Ach, zgrupujmy je. Zróbcie z nich batonikową klatkę. O bogowie, co się tu wyrabia? Już prawie gotowe, Kate. Aha. Teraz wrzućcie ją do środka. Nie, przestańcie. Wsadzamy cię za kratki, Kate. Wygryź swoją drogę na wolność, jeśli się odważysz. Dobra robota dla waszej dwójki. Smacznych resztek. Mm, mm, mm. Chrupiące. Oh yeah. Sorki, Katie.
Czeko, czeko zabawa! Patrzcie na tą szaloną wielką fontannę. I maleńką, tyciutką fontannę Loli. Biedna dziewczyna. O nie! Hej, te smakołyki są obłędnie fajne. Mmm, przykro mi, Loli, ale wciąż możesz się dobrze bawić. Zabierajmy się za to. No dalej, zanurzaj. Ech, uuu, patrzcie, wszyscy jej przyjaciele się z niej śmieją. To takie niefajne. Zanurzaj. Mmm, przekąska zatwierdzona przez Aminę. O tak, dobrze wiesz, że to jest smaczne. Julie, dziewczyno, nikt nie może się równać z twoją fontanną i mnóstwem słodyczy. Zanurzajmy. Śliczne i pyszne. Ekstra. A mniam, mniam. A, czekoladowe szaleństwo. Muahaha. Och, Loli. Co się stało? Co to jest? Wszystko zniknęło? To nie fair. Ech, czy możecie się podzielić? Dziewczyny mówią, nie ma mowy. W twoich snach. Przykro mi, Loli. Nie ma sprawy. Ketchup i... sztuczny palec? <laughs> Tak. Zróbmy im psikusa. Loli wkłada palec do fontanny i dodaje ketchup? O rany. Amina, zobacz, co twoja fontanna mi zrobiła. A! Ona utknęła. Chyba zwymiotuje. O kurcze pieczone. Ua! Dobrych snów, Amina. Tutaj, Jules. Mały prezent. Hej, patrz na to! Jules uciekła! Złapałaś ofertę dwa w cenie jednego. Dwie fontanny za jeden palec. <laughs> Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Przed wami nasze niesamowite wpadki. Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, aby być na bieżąco. I nie zapomnijcie o komentarzach. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia! Pa!